O pomocy obywatelom Ukrainy, nie dokonuje tej
Prezydent Rzeczpospolitej złożył weto do nowelizacji przepisów o przeciwdziałaniu zagrożeniom przestępczości na tle seksualnym i ochronie małoletnich.
Nie ma tutaj zgody na podpisanie tej ustawy przez pana prezydenta z wielu powodów. Te powody wskazywała również pani rzecznik praw dziecka. Przypomnę, rzecznik praw dziecka wybrana głosami tej większości parlamentarnej. Od samego początku rzecznik praw dziecka wskazywała na daleko idące mankamenty, mówiąc tak bardzo eufemistycznie, tej ustawy, czyli obniżanie ochrony praw dzieci.
Prezydent Karol Nawrocki nie zgadza się na takie działania i podziela w tym zakresie pogląd Rzecznika Praw Dziecka.
W tej ustawie przewidziano przejście od zaświadczeń z Krajowego Rejestru Karnego, które miały wykazywać osoby pracujące z dziećmi, czy będące w otoczeniu dzieci, przychodzące do szkoły, jeżdżące na wycieczki, mające, krótko mówiąc, kontakt z dziećmi, na oświadczenia.
Nowelizacja zmieniająca zapisy ustawy o przeciwdziałaniu zagrożeniom przestępczości na tle seksualnym i ochronie małoletnich, zaproponowana przez większość parlamentarną, to część pakietu deregulacyjnego koalicji 13 grudnia.
Wyszło jak zwykle, jak się za cokolwiek bierze Platforma Obywatelska. Oni wszystko potrafią spartaczyć i tak było też w przypadku tej ustawy. Z dobrych idei usprawniających ochronę małoletnich zrobili tak, że ta ochrona w ogóle poszłaby właściwie do kosza.
Środowisko prawnicze przychyla się do decyzji prezydenta Nawrockiego.
To, co zrobił prezydent, w mojej ocenie było słuszne, dlatego że tak naprawdę teraz, gdybyśmy posiłkowali się tą ustawą, która już jest znowelizowana, którą prezydent zawetował, to tak naprawdę osoby, które popełniły przestępstwa, czy też na tle seksualnym, czy na przykład przestępstwo zabójstwa, czy handlu ludźmi, mogłyby poruszać się po szkole.
W wielu zawodach zaświadczenie o niekaralności to podstawa.
My w szeregu zawodów wymagamy niekaralności. Przecież w zawodach prawniczych, ale w transporcie osób, towarów, w transporcie profesjonalnym. Tak samo tutaj to jest dość oczywiste, że my jako rodzice mamy prawo oczekiwać od państwa, od szkoły, że zapewni bezpieczeństwo naszym dzieciom.
Politycy nie kryją oburzenia.